Witajcie, z tej strony Kacper. Nagranie z pierwszego meczu mi ucięło, więc zaczynamy od drugiego. Miejmy nadzieję, że tu się wszystko nagra jak najlepiej. No ucięło to już, co tam. Dwa gole Guala, wygrywamy 2-1 z jakimś portugalskim klubem. Już chyba pominiemy sobie ten turniej towarzyski, po prostu zmiany w zespole będą. Chwilę, gdzie tu się teraz... Tu jest. Zmiany w zespole zrobimy. Rozumiem dosyć średni mecz, więc Pekhart. Gual zostanie. Pankow za Augustyniaka. I szansą dostanie Mustafajew. I szybka symulacja turnieju towarzyskiego. Przegrywamy. Mark Gual strzela znowu. Nie najlepiej, więc już chyba po prostu przejdziemy do ligi. Nie będziemy się już skupiać na tym meczu. Cel zagrać dwa może mecze. Trener Marcin Najman nie jest zadowolony, więc trzeba pójść i wygrać z Zagłębiem. Kto tam jest zawieszony? Cholera jasna. Dzień meczowy. Przejdź do meczu. Skład na ten mecz następujący. Będziemy najwyżej jakichś zmian dokonywać w trakcie. Solok się znajdzie tylko na ławce. I możemy grać już chyba. Możemy grać. Wszystko się nagrywa, dobra. Ten pierwszy mecz Ekstraklasy. Legia Zagłębie Lubin. Okej, nagrywa się. Będę tak sprawdzać, bo tu muszę po prostu. Żeby mi znowu nie było, że utnie w jakimś momencie. No i rozpoczynamy mecz Ekstraklasy. Legia kontra Zagłębie na Łazienkowskiej. Legia rozpoczyna Muci. Kun.
Chodyna wybija. Kun z autu. Muci. Kun tam był na spalonym. Chyba że sędzia nie zauważył tego. Albo to mi się coś powaliło. A gol strzela już szybko. I sędzia nie widział tego, więc mamy rzut rożny. I Augustyniak. Aj, Chodyna. Kłódka. Kłódka dalej. Buleca. Makowski. Bohar. Juan Munoz. Juan Munoz. Makowski. Leciutko do Tobiasza. On już zaczyna. I wypuścił Jurgena Elitima, Elitim. Aj, no nie, nie zrozumiałem się z komputerem. Buleca. Ribeiro. Jędrzejczyk. Kacper Tobiasz. Augustyniak. Błędnie Augustyniak. Ale teraz rehabilituje się. Oj, Chodyna. Nie wiem, czy to aby na pewno było w piłkę. Nie jestem przekonany. Makowski, Juan Munoz. Buleca. Makowski. Zablokowany strzał przez Kuna, ale jeszcze Juan Munoz. Nad bramką. Nad bramką. No i Tobiasz. Jędrzejczyk. Ribeiro. Elitim. Muci. Aj. Nie udało się. Dobrze, Ribeiro. Teraz błędnie Slisz. Makowski. Buleca. Dwóch obrońców zostało tylko w karnym. Augustyniak i mamy rzut rożny, już się przestraszyłem, że karnego tutaj podyktował. Ale to było stuprocentowo na piłkę i kolejny rzut rożny będzie.
Krótko. Bohar. Chodyna. Dąbrowski. Jędrzejczyk przejmuje Kun. Koniec pierwszej połowy. 0-0 na Łazienkowskiej. Baku pojawi się za Patryka Kuna, znaczy za Pawła Wszołka. Buleca, Dąbrowski, Buleca. Jurgen Elitim, bardzo ładnie. Josue. Josue próbował pokiwać, ale wyszło jak wyszło. Ribeiro wybija. Oj, nie wiem, czy tutaj na spalonym nie był Chodyna. Augustyniak wybija jednak jeszcze. Dobitka Slisz. Jurgen Elitim. Marc Gual. Josue. Josue. Baku. 1-0 Makana Baku w okienku, pięknie. Oj. Jakieś ścięcia.